Jeszcze niedawno Wilki Morskie, dziś Melbest. Wczoraj wydaliście bardzo cenne zwycięstwo. W połowie czwartej kwarty przegrywaliście 12 punktami, pokazaliście charakter i złamaliście Pantery. Dzisiaj chyba bez Tomka Rzepieńskiego, nie widzę go na rozgrzewce.
Tak, dzisiaj bez Tomka. Ja też lekko kolano mnie boli, więzadła prawdopodobnie naciągnąłem. No ale co, no gramy tutaj tak, jesteśmy tu po to, żeby powalczyć. Na pewno się nie poddamy, co z tego, że nie ma Tomka, no ale są inni zawodnicy. Nie można się poddawać, koszykówka jest po to, żeby się nią bawić, tak? I przyjechaliśmy tutaj dzisiaj, żeby skończyć to dzisiaj.
Fetowaliście w jakiś sposób szczególny Grzesia Terlikowskiego, nie wiem, urósł w waszych oczach po wczorajszych wielkich rzutach, to były naprawdę mocarne akcje. I no co tu dużo mówić, zasłużyły na powtórkę, na pewno pokażą się w podsumowaniu.
Znaczy ja, że tak powiem, jestem przyzwyczajony, bo ja i Grzesiu jesteśmy z jednego miasta, z Zielonej Góry. Ja dorastałem oglądając akcję Grzesia, więc ja akurat wiem, na co go stać. No co, no fajnie, że znalazł się wczoraj, pociągnął nas, ale chcemy też pokazać, że ten zespół ma różne aspekty, które możemy pokazać, że z każdej strony jest zawodnik, który zagraża. Wczoraj był to Grzesiu, dzisiaj może będzie kto inny. Jesteśmy zespołem i chcemy to pokazać dzisiaj, tak?
Stoję tuż obok Marcina Kowalskiego, jego cień pada na mnie. Najlepszy zawodnik naszej ligi pod względem wszechstronności w kategorii Ewal. Marcin, wczorajsze spotkanie, byliście bardzo blisko. Twój blok na Gracjanie Rybickim otworzył kontratak. Przez moment myślałem, że jesteście zwycięzcami tego spotkania, ale potem fantastyczny rzut Grzesia Terlikowskiego. Jak to się stało, że nikt nie doszedł do niego z blokiem?
No nie wiem, ciężko powiedzieć, no po prostu no źle obroniliśmy indywidualnie i tyle. Po tym bloku przyznam szczerze, też myślałem, że to już będzie ten moment, w którym to szarpniemy, aczkolwiek no nie udało się niestety. No.
Grzesiu w ogóle wczoraj bardzo zaskoczył. Chyba dzisiaj musicie zmienić trochę zasady obrony, bo do tej pory był graczem typowo defensywnym, a te dwa jego rzuty pokazały, że jest clutch shooterem. Czyli co, nie było analizy, kto tam wtedy nie doszedł do niego z blokiem?
Znaczy no wiemy, kto nie doszedł z blokiem, bo widać, nie będę mówił po imieniu i po nazwisku, nie o to chodzi.
Kto jest winowajcą?
Źle też drużynowo to ustawiliśmy, bo mogliśmy w tym momencie, tam przekaz był na kryciu i no i tak wyszło, ale wyciągnęliśmy wnioski, przeanalizowaliśmy i będzie dzisiaj lepiej, na pewno będzie lepiej. Szkoda, bo mieliśmy 10 punktów przewagi i to był ten moment na 6 minut, 6 minut do końca spotkania było i prowadziliśmy jeszcze 10 punktami, ale niestety no potoczyło się jak potoczyło. Uważam, że powinniśmy to dowieść te 10 punktów i no niestety, no. Dla widowiska będzie lepiej, bo dzisiaj wygramy.
Marcin Nowaczyk wczoraj pod piekielną obroną, ale zdołał się wyswobodzić. Ty Nie dałeś wkładu punktowego. Dzisiaj masz być agresywny chyba bardziej i bardziej, że tak powiem, produktywny w ataku.
Nie, no zgadza się, zgadza się. Nie ukrywamy, że teraz pod nieobecność Filipa Starosty cały ciężar spoczywa praktycznie na mnie i na Marcinie Nowaczyku. Aczkolwiek no mi nie wyszedł mecz, oby dzisiaj mi wyszedł, ale to jest, nie to jest jeszcze ważne. Ważne jest, żeby wygrać, tak? A nie indywidualne zdobycze.